Już niedługo, za parę tygodni, będziemy w niedzielę Chrztu Pańskiego czytali Ewangelię Mateusza, fragment Ewangelii Mateusza, który będzie nam opowiadał o tym, jak to Jezus przychodzi nad Jordan, święty Jan Chrzciciel się wzbrania, będzie mówił, ja mam tobie udzielić chrztu, to przecież powinno być odwrotnie. Jezus będzie go przekonywał, że tak godnie yy, będzie, kiedy pozwolisz na to i wszystko się dokonuje. A dzisiaj z tej samej Ewangelii świętego Mateusza czytamy chronologicznie późniejszy fragment z rozdziału jedenastego, w którym święty Jan Chrzciciel siedzi we więzieniu, ten fragment to opisuje, i słyszy, docierają do niego wieści, że dzieją się za sprawą Jezusa rzeczy niezwykłe. I wysyła uczniów, prosi uczniów, żeby poszli i zapytali Jezusa, czy ty jesteś ten, który ma przyjść, na którego czekamy, czy kogoś innego mamy się spodziewać? Jezus odpowiada uczniom, idźcie, powiedzcie Janowi, chromi chodzą, ślepi widzą, głusi słyszą, zmartwychwstają umarli, głosi się ubogim Ewangelię. Kto we mnie wierzy, ten osiągnie koronę Królestwa Niebieskiego. Kto we mnie nie zwątpi, ten będzie błogosławiony. Skąd w Janie Chrzcicielu, który wcześniej spotyka Jezusa nad Jordanem, te wątpliwości? Jak to jest? <laughs> A może przypomnijmy sobie, jak to w ogóle było. Dwie matki się spotkały, święta Elżbieta, Najświętsza Maryja Panna, dzieciątko święty Jan Chrzciciel porusza się z radości na spotkanie z Jezusem, który siedzi sobie w brzuchu u swojej mamy. Potem pewnie długo się nie widzą. Jezus ze swoimi rodzicami musi uciekać, bo Herod zafunduje wycinkę. Nie bawią się razem, nie wzrastają, potem nagle się spotykają i jest ten moment, że Jan Chrzciciel rozpoznaje Baranka Bożego, Jezusa. A potem, ku naszemu zaskoczeniu, Jan Chrzciciel ma swoje wątpliwości. Jezus musi go umacniać. Ta Ewangelia jest opowieścią o tym, że rzeczywiście Jan Chrzciciel należy do pokolenia Starego Testamentu. Bo jest taką ostatnią stroną Starego Testamentu w Nowym Testamencie. Jan Chrzciciel go zamyka, kończy. Jest bardzo podobny do Mojżesza. Pamiętacie, Mojżesz prowadził lud, prowadził lud przez pustynię i sam do Ziemi Świętej nie wszedł. Umiera wcześniej. I niektórzy komentatorzy Starego Testamentu, zastanawiając się nad tym, dlaczego, zaczynają przypisywać Mojżeszowi jakiś grzech, o którym nie wiemy. Jakoś chyba Pan Bóg się na niego obraził, że Mojżesz nie mógł wejść do tego, do tej Ziemi Świętej. Jan Chrzciciel jest podobny. On nie wchodzi do Nowego Testamentu w ten sposób, że Jezus, który o nim mówi, podkreśla, wielkim jest Jan Chrzciciel. Nikt większy z niewiasty się nie narodził, większy prorok niż on, nawet więcej niż prorok. Ten, który palcem wskazał na mnie. A jednak ten, kto jest w Królestwie Bożym, choćby najmniejszy, jest większy od Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel należy do innej epoki. Nie wchodzi do Nowego Testamentu, podobnie jak Mojżesz nie wszedł do Ziemi Świętej. Można by zapytać, dlaczegoż to Jan Chrzciciel nie został w naturalny sposób, wydawałoby się, uczniem Pana Jezusa? Uczniowie Jana Chrzciciela, owszem, przyłączyli się do Jezusa, a sam Jan Chrzciciel nie. W naturalny sposób powinien zostać prawą ręką Jezusa. Wskazał go, pokazał, to jest Baranek Boży. I wydawałoby się, powinien od razu zostać głównym pomagierem Pana Jezusa, a jednak zostaje w świecie Starego Testamentu. Być może złożyło się na to to wszystko, co powoduje, że my, ludzie wychowani w jakiejś epoce, w jakichś czasach, w jakimś kontekście, mamy swoją rolę do spełnienia i już nie jesteśmy w stanie wykroczyć poza to, wejść do nowej epoki. Można powiedzieć, może jest tak, że Jezus konsekwentnie realizuje to, co sam mówił. Nowe wino wlewa się do nowych bukłaków, nie do starych. Jan Chrzciciel należy do starej epoki, już się nie zmieni, odgrywa niezmiernie ważną rolę. To w ogóle nie wpływa na to, czy on wchodzi do Królestwa Bożego ostatecznie, czy nie, czy jest zbawiony, czy nie. Ale jako człowiek jest z innej bajki, powiedzielibyśmy. I Jezus go zostawia dla przeszłości, nie angażuje się w jego los, nie pociąga Jana Chrzciciela za sobą. Tylko yy, kładzie akcent na to, że skoro głusi słyszą, chromi chodzą, wstają z martwych ci, którzy poumierali, nastało Królestwo Niebieskie. Ta zmiana dla Jezusa jest decydująca. Oto miniona epoka jest zamknięta raz na zawsze. Odchodzi w niepamięć wraz z Janem Chrzcicielem.
Od momentu, kiedy ja się narodziłem, są nowe czasy. Czasy Królestwa. I każdy, kto to Królestwo zdobywa, jest wielki. Dla nas niestety ta kwestia tej radykalnej zmiany jest trudna. Bo co się, Panie Jezu, tak naprawdę realnie w tym świecie zmieniło, od kiedy nastały czasy Twojego Królestwa? Nic. Tak jak za Jana Chrzciciela, tak i dzisiaj ludzie kradną, mordują, popełniają różne innego rodzaju świństwa. Nic się nie zmieniło. O, zmieniły się tylko technologie. Tak jak byliśmy morderczy, tak jesteśmy. Używamy tylko bardziej skomplikowanej broni. Kiedyś kradli królowie czy y, poborcy podatkowi. Dzisiaj korporacje y, i światowe, inne światowe organizacje finansowe rządzą wszystkim. Dalej mała grupa trzyma kasę w swoim ręku, a wielu żyje w biedzie. Co się zmieniło, skoro przyszło Twoje królestwo? A jednak Jezus ma do powiedzenia nam dzisiaj tą dobrą nowinę. Stara ekonomia, stare czasy, wszystko jest zamknięte. To myślenie, o którym powiedziałem wcześniej, że nic się nie zmieniło, należy do starej epoki. Przestań yy, narzekać, przestań yy, zwracać nadmierną uwagę, yy, yy, że w tym świecie jest za mało dobra. Ty zacznij być dobrym.